Siema widzowie, w dzisiejszym odcinku będziemy grać w Plants versus. Zombies yy, jeden. Mamy tutaj też jakieś... Mamy achievement zrobiliśmy. I w dzisiejszym odcinku będziemy grać w minigierki. Tak. Yy, w Zombutany sobie zagramy, w Zombutany. I w tej minigierce chodzi o to, że Yy, są odwrócone role i zombiaki są teraz roślinkami. I w ogóle to jest ogólnie ciężkie ogólnie bardzo. Ciężki modzik. Ciężki, znaczy jaki, znaczy jaki modzik. Minigierka, bo to jest w, w oficjalnej grze. Więc bierzemy wisienki. Nie, nie starczy na wszystko. To weźmiemy zamiast yy, tego. Dobra. Mamy też tutaj shop, odblokowaliśmy. I możemy sobie kupić yy, z jakieś minigry tutaj. A tego na razie nie będziemy kupywać, bo nam to na razie jest niepotrzebne. I sobie przejdziemy to. No niestety nie można przyspieszyć, to jakieś dziadostwo jest. <laughs> Zostawcie suba i lajka. Bo może, bo jak skończymy tą serię, to zagramy w P V Z Fusion. P V Z Fusion. O nie, oni strzelają! Dlaczego oni strzelają? What the hell? Oni strzelają. Przecież to będzie niemożliwe, jak oni będą strzelać. Strzelać. Damy to tu. To będzie przecież niemożliwe. Niemożliwe. Jak oni będą strzelać. Co nie? Znowu tutaj strzela. Patrz, zniszczy mi go zaraz. Chłop. Normalnie. Strzelaj się w niego. Nie, nie strzela w niego. Zaraz mi go zabije. Dobra, zabiję go. Weź tutaj ziemniaka sobie jedz. To będzie trudne bardzo, bo oni strzelają. Hard, hard. This is hard. Mamy całą linię słoneczników. No nie, znowu tu strzela. Chłop. Masz, w tego strzelaj, nie we mnie.
Masz. Masz ziemniaka. Szybko. Jeden V S jeden tu jest. Dobra. Co tu się odpierdzielę? Dobra, o nie, o nie. Trzeba ziemniaki dawać. O nie, zestrzelił mi. Zestrzelił mi groszka. Co za dziad. Ale wdepniesz zaraz w minę. Nie będzie tak wesoło. On jest ten obity jest. No patrz. Obił mi go. Dobra, wyrosło to. Ma ziemniaka. Nie no, znowu strzelają. Ma słonecznika, czyli. Strzelaj w słonecznika, nie w moje piszutery. Mm. Postawię tu dwa. Bo tutaj nie ma ziemniaków i może to się skończyć źle bardzo. Muszę postawić tu ziemniaka. Nie! Mogą nam go zbić. Co najgorsze. A jak go zbiją, to będzie bardzo źle. Dobra. Może się uda, może się uda. Nie mam uda. Pir, pir. Tutaj postawimy. Tu jest tylko jeden. Jest obrona jakaś jest, bo ze ziemniakami są jakieś ziomki. Nie zażarli mi ziemniaczka. Nie, tutaj nie ma obrony. Dobra, trzeba tu dać szybko, szybko. Rozwalamy. Ale on go bije chyba. Czy kogo on bije? Ziemniaka strzelaj. Ziemniaka strzelaj, a nie. Szybko! Nie! Nie! Nie. Dobra. Jakoś się, się udało wybronić. Ale jest zła sytuacja. Dobra, wybuch. Dajemy słonecznika, który za dużo nie przetrwa.
Ale jakoś przetrwał. Ziemniaka nie daję. Ziemniaki trzeba dawać. Ziemniaki best taktyka. Best. Dobra. Yy, yy, wysięgnik. Dobra, dajmy. Nie. Musimy wysięgi dać koniecznie na ostateczną falę, bo może być źle. Naprawdę źle. She's bit. Dajmy tu za ziemniorem. No zeżarli znowu ziemniaka. Tylko nie to. O nie. O nie, o nie. O nie. Zeżrę ciebie, rosiczka. Poddaj się. Poddaj się. Poddaj się. Masz się poddać. Rozkazuję ci się poddać. Hmm. O nie, o nie, zestrzelą rosiczkę. Naszą mi nie będzie już rosiczki. To wiem, zrobimy tak. Oj, będzie tutaj podwójny groszek. <laughs> Nie, nie rób tego. Co ja ci, człowieku, zrobiłem? Nie. Dobra, damy tutaj ziemniaka. O dobra, zażarła, zażarła, dobra. Żyje nasza roślin, roślinka, rosiczka. Jest dobrze nawet. Ale teraz będzie finałowa, finałowa fala. Już będzie tak średnio. O dobra, przełkła i teraz tego zje. Dobra. A z tymi już sobie powinien poradzić chyba. Poradzicie sobie? I poradzicie sobie? Finałowa fala zombiaków nadchodzi. Dobra. O nie. Bum! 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 Więcej ziemniaczków trzeba dawać. Dobra, jeszcze na górze zostały. No i chyba zrobione wszystko. Tak mi się coś wydaje. Może da, dam jeszcze to, żeby szybciej to rozwalały te, ziem, te yy, zombiaki.
Zagramy sobie jeszcze minigierkę. Jedną albo dwie. Mamy pucharek, diament dostaliśmy. A to niespodziewane. O matko, świeci. Dobra, i teraz puzzle. I zombie last stand breaker. Ej, dawaj, ej, I zombie. Co to jest? Jestem zombie. Zombie zaatakował mój ogródek. Teraz my jesteśmy zombie, ale jajca. Dobra, to dajmy tak. <laughs> Bo tu są słoneczka. Trzy. Tego damy tutaj, bo tu jest najgroźniej. Okej. I tego sobie damy na przynętę. Tego też. Dobra. Trochę ten u góry ma zbroję poniszczoną. Ale to nic. Mam nadzieję, że sobie ten poradzi. Dajmy tego na przynętę. Dobra, i damy tego. Damy jeszcze tego. Albo w sumie... W sumie to damy tego. Tutaj damy tego i mamy wina. Win. Mamy wina już. To możemy dać tutaj milion zombiaków. I tu milion zombiaków. No i fajnie. No i fajnie. To już chyba na tyle w tym odcinku. Żegnam się z wami. Byłam Rudek Sigma. No już chyba nie starczy czasu na te wazy. Zrobiłem sobie w którymś tam odcinku. Yy... Więc żegnam się z wami. Byłem Rudek Sigma. Zostawcie suba. Więc naura!